Zofia Grochowska, założycielka Legionu Małych Rycerzy Miłosiernego Serca Jezusowego. Orędzia z książki pod tytułem U źródeł Bożego Miłosierdzia, tom 1. Dnia 15 grudnia 1989 roku. Córko moja. W tym dniu, w którym piszesz, będzie uświęcony naród. Wiele już się zmieniło, ale Bóg ma wielką niespodziankę i nagrodę dla tych, co wytrwają w miłości Bożej. Zadziwi się cały świat, co się będzie dziać w tym kraju. Oniemieją uczeni z wrażenia, a moc Najwyższego pokieruje ludzkimi umysłami i wyprowadzi kraj z upadku. Dzieci moje, ufajcie mi. Módlcie się o miłosierdzie Boże dla swojej ojczyzny i naśladujcie mnie. Przez moje miłosierdzie będziecie miłosierni. W waszej mocy jest wyprosić u Jezusa Miłosiernego pokój w waszej ojczyźnie i na całym świecie. Tylko ufajcie mi. Jam jest z wami.